A w dzisiejszym odcinku pochylę się nad artystyczną stroną polskiej piłki. Znów będziemy mówić o oprawach kibicowskich. Dla każdego klubu Ekstraklasy oraz pierwszej ligi wybiorę jedną, moim zdaniem, najlepszą oprawę wykonaną przez jego kibiców. Zacznę od Ekstraklasy, kluby są uporządkowane w kolejności alfabetycznej, a następnie przejdę do pierwszej ligi. Sponsorem kanału jest Superbet. Wraz z kodem footgol pełnoletni widzowie otrzymują cashback do trzech tysięcy pięciuset złotych, dwadzieścia złotych za pobranie aplikacji, bonus od depozytu dwieście złotych oraz przy wpłacie co najmniej pięćdziesięciu złotych dodatkowo darmowy zakład o wartości trzydziestu czterech złotych. Więcej informacji w opisie. W maju tego roku Cracovia podczas meczu z Rakowem Częstochowa zaprezentowała poruszającą oprawę zatytułowaną Still Loving You, przedstawiającą kibica, który uczęszczał na stadion przy ulicy Józefa Kałuży od najmłodszych lat. Dziś mimo długiej, siwej brody kibic ten nadal wspiera Cracovię, która występuje już na zmodernizowanym obiekcie. W mojej opinii ultrasi G K S-u Katowice najciekawszą oprawę zaprezentowali w roku dwa tysiące czternastym podczas derbowego starcia z Tychami. Wojskowa sceneria zmotywowała piłkarzy, którzy wówczas ograli swojego rywala. Rywalizacja G K S-u Katowice z G K S-em Tychy wykracza poza piłkę nożną. Te drużyny są jednymi z najlepszych w polskiej lidze hokejowej. Jeśli chodzi o Górnik Zabrze, duże wrażenie robi oprawa sprzed dwóch lat, którą zaprezentowano podczas meczu z Widzewem. Nawiązuje ona do przyśpiewki kibiców tego zespołu. Nie pamiętam, bo nie mogę, byłem wtedy małym chłopcem, gdy mój ojciec z szalem w ręku szedł na mecz, szedł na mecz. Słowa tej piosenki znalazły się po bokach oprawy, a w jej centrum wizualizacja tego tekstu. Bez dwóch zdań fani Jagiellonii Białystok są jedną z topowych ekip w kraju w kwestii realizacji opraw i na pewno wiele z nich mogłoby się znaleźć w dzisiejszym odcinku. Jednak do mnie szczególnie przemawia ta zaprezentowana podczas finału Pucharu Polski na Stadionie Narodowym w roku dwa tysiące dziewiętnastym podczas starcia z Lechią Gdańsk. Głowa bojowo nastawionej pszczoły, zajmująca jedną czwartą największego stadionu w Polsce, to robi ogromne wrażenie. Starcie Korony Kielce z Ł K S-em było pierwszym domowym meczem dla ekipy Scyzoryków w tym roku kalendarzowym. Fani z Kielc przywitali dwa tysiące dwudziesty czwarty, nawiązując do faktu, że jest on rokiem przestępnym, wykonując jednak przy tym grę słów.
Fani Lecha Poznań mają w swoim portfolio mnóstwo kapitalnych opraw, jednak w mojej opinii najlepsza jest ta z roku dwa tysiące dwunastego, którą zaprezentowano z okazji dziewięćdziesiątej rocznicy powstania klubu podczas starcia z Polonią Warszawa. Głównym motywem oprawy jest postać Maximusa z filmu Gladiator. W przypadku Lechii Gdańsk w mojej opinii najlepiej prezentuje się oprawa z meczu, o którym już dzisiaj mówiłem, rok dwa tysiące dziewiętnasty i finał Pucharu Polski z Jagiellonią. Fani ekipy z Trójmiasta przedstawili łucznika celującego w Stadion Narodowy. Kibice Legii tworzą prawdziwe arcydzieła i chyba każdy zgodzi się z faktem, że pod tym względem należą do światowej czołówki. Jedną z najbardziej kreatywnych i przemyślanych opraw była ta zaprezentowana podczas meczu z Leicester w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Przedstawiono wizerunek króla w barwach Legii Warszawa. Poniżej znajdowało się hasło w języku angielskim: Klęknij przed jego wysokością. Fani stołecznej ekipy wykorzystali fakt, że drużyna Lisów wówczas klękała na chwilę przed pierwszym gwizdkiem. W ten sposób ekipa z Anglii w myśl hasła na oprawie ukłoniła się przed królem w barwach Legii. Kibice Motoru Lublin po trzydziestu dwóch latach przerwy w tym sezonie znów mogą oglądać swoją drużynę na najwyższym szczeblu w Polsce. W pierwszej kolejce podczas starcia z Rakowem Częstochowa fani Motoru zaprezentowali oprawę, w której znalazło się hasło: Cześć, chyba jeszcze nie znasz mnie. Nawiązywało ono do jednej z piosenek polskiego rapera Sokoła. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim kibice Piasta Gliwice zaprezentowali oprawę pod tytułem Moje miasto, mój klub, a poniżej ilustracje charakterystycznych dla Gliwic zabytków. Rywalem Piasta był wówczas Górnik Zabrze. Jak wiadomo, te kluby mają bardzo negatywne relacje między sobą. Jedną z przyczyn konfliktu jest właśnie fakt, że część mieszkańców Gliwic utożsamia się z Górnikiem Zabrze. Trzy lata temu podczas meczu z Wartą Poznań kibice Pogoni Szczecin uczcili pięćdziesiątą pierwszą rocznicę tak zwanego Szczecińskiego Grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, czyli brutalnie stłumionych przez władze protestów robotników. Choć fani Puszczy Niepołomice stronią od wykonywania opraw podczas ostatniej kolejki w minionym sezonie, w której żubry mierzyły się z Piastem Gliwice, wyjątkowo mogliśmy dostrzec świece dymne oraz kartony w barwach klubu. Dla Puszczy był to mecz szczególny, dzięki wygranej jeden do zera zagwarantowała sobie utrzymanie w lidze.
Bardzo ciekawą, dwuetapową oprawę zaprezentowali fani Radomiaka Radom w starciu z Siarką Tarnobrzeg w roku dwa tysiące siedemnastym. Odnosiła się ona do zgody, którą w tamtym dniu kibice Radomiaka zawarli z Legią Warszawa. Kibice Rakowa w mojej opinii swoją najbardziej spektakularną oprawę zaprezentowali w ubiegłym roku w meczu z Legią Warszawa podczas finału Pucharu Polski na Stadionie Narodowym. Dosyć pomysłową oprawę w roku dwa tysiące dziewiętnastym podczas wygranego aż pięć do jednego meczu z Sandecją Nowy Sącz zaprezentowali kibice Stali Mielec. W żartobliwy sposób nawiązali oni do realizowanych przez ówczesny rząd programów socjalnych. Naprawdę spektakularną oprawę dwa lata temu z uwagi na obchody siedemdziesięciopięciolecia klubu podczas meczu z Legią Warszawa zaprezentowali fani Śląska Wrocław. Oprawę przedstawiono w dwóch etapach. Pierwszy odnosił się do miasta, a drugi do klubu. Podczas ubiegłorocznych derbów Łodzi kibice Widzewa przedstawili w swojej opinii trzy najważniejsze wydarzenia z historii miasta. W maju tego roku podczas meczu z Rakowem Częstochowa kibice Zagłębia Lubin za sprawą efektownej oprawy określili się władcami podziemia. Jest to nawiązanie do faktu, że klub ten ma duże tradycje górnicze. Skoro mamy już za sobą kluby Ekstraklasy, przejdźmy do pierwszej ligi. Arka Gdynia to kolejny klub, który w mojej opinii swoją najlepszą oprawę wykonał przy okazji finału Pucharu Polski na Stadionie Narodowym. Mowa tu o roku dwa tysiące osiemnastym i starciu z Legią Warszawa. Widoczny na oprawie statek oraz hasło kierunek obrany, kurs na puchary wyraźnie nawiązuje do nazwy klubu, podobnie jak niebieskie tło imitujące wodę, przy okazji pasujące do barw Arki. Na stadionie Termaliki zwykle nie widuje się opraw, jednak w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przy okazji meczu z Legią Warszawa kibice dumnie podnieśli folie aluminiowe w barwach klubu. W roku dwa tysiące siedemnastym podczas meczu z Górnikiem Zabrze kibice Chrobrego Głogów zaprezentowali oprawę, której głównym motywem był tygrys, symbol klubu, a także hasło przypominające o tym, kto jest najważniejszy w świecie piłki nożnej. W mojej opinii kibice G K S-u Tychy najlepszą oprawę przygotowali w roku dwa tysiące piętnastym przy okazji otwarcia ich stadionu. Wówczas śląska drużyna mierzyła się z F C Köln.
Kibice Górnika Łęczna często podkreślają swoje przywiązanie do tradycji górniczych. Święta Barbara, do której odnosi się ta oprawa, jest w kościele katolickim uznawana za patronkę górników. Od stosunkowo niedawna jedną z tak zwanych zgód Kotwicy Kołobrzeg jest K K S Kalisz. Wcześniej kibice tych ekip mieli tak zwany układ. Kiedy doszło do meczu tych drużyn w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, zaprezentowano barwy zarówno Kotwicy, jak i zespołu z Kalisza oraz hasło zapowiadające awans do pierwszej ligi, co w przypadku ekipy z Kołobrzegu okazało się trafioną prognozą. W ubiegłym roku, w dniu rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej, odbył się mecz pomiędzy L K S-em Łódź a Wartą Poznań. Kibice przedstawili poruszającą oprawę ilustrującą dwójkę dzieci malujących na murze hasło Nigdy więcej wojny. W roku dwa tysiące dziewiętnastym Miedź Legnica zdołała ograć Lech Poznań trzy do dwóch. Zespół z Dolnego Śląska błyszczał nie tylko na murawie. Kibice pokazali, że dla nich cały świat kręci się wokół Miedzi Legnica. W mojej opinii najlepszą oprawę kibice Odry Opole przygotowali w lipcu tego roku na mecz z Ruchem Chorzów. Zaprezentowana sektorówka zawierała wycinki z gazet. Najpierw informujące o upadku Odry w roku dwa tysiące dziewiątym, a następnie o wielkim powrocie tego klubu do pierwszej ligi po ośmiu latach. W tym roku Pogoń Siedlce obchodziła swoje osiemdziesięciolecie. Z tego powodu podczas meczu z Chojniczanką Chojnice kibice zaprezentowali taką oto oprawę. Bardzo do gustu przypadła mi oprawa Polonii Warszawa z roku dwa tysiące jedenastego, którą zaprezentowano podczas meczu z Lechem Poznań z okazji setnej rocznicy powstania klubu. Znalazły się na niej najważniejsze wydarzenia z historii Polonii Warszawa. Duże wrażenie na obecnej na Stadionie Śląskim publiczności mogła zrobić oprawa kibiców Ruchu przedstawiona w lutym tego roku w związku z meczem z Legią Warszawa. Fani niebieskich przedstawili wówczas symbole Ruchu i Górnego Śląska, a pośrodku czaszkę. Prostą w swoim przekazie, aczkolwiek bardzo estetyczną oprawę fani Stali Rzeszów przygotowali w związku z derbowym starciem z Resovią w ubiegłym roku.
Także w ubiegłym roku kibice Stali Stalowa Wola podczas wygranego siedem do zera meczu z Wisłą Sandomierz przedstawili oprawę wskazującą, że świat widzą w barwach swojego ukochanego klubu, który wówczas miał osiemdziesiąt pięć lat. W przypadku Warty Poznań za najlepszą uznałem oprawę wyjazdową. Mowa tu o derbach Poznania w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jej motywem przewodnim była ilustracja kosiarza oraz deklaracja, że będą wierni swojemu klubowi aż do śmierci. Tak jak kilka innych wymienionych dzisiaj klubów, Wisła Kraków umiejętnie wykorzystała potęgę Stadionu Narodowego i z okazji tegorocznego finału Pucharu Polski, w którym mierzyła się z Pogonią Szczecin, przygotowała kapitalną oprawę przypominającą, że to właśnie ich zespół jako pierwszy w historii sięgnął po to trofeum. W przypadku Wisły Płock największe wrażenie na mnie zrobiła oprawa, którą kibice zaprezentowali rok temu podczas pierwszego meczu na zmodernizowanym stadionie przeciwko Polonii Warszawa. Mowa tu o ułożonym z kartonów haśle Wisła naszym życiem, przedstawionym w trzech etapach. Kibice Znicza Pruszków rzadko decydują się na prezentowanie opraw. Zdarza się, że fundują pozostałym fanom pokazy pirotechniczne, co chociażby miało miejsce w roku dwa tysiące dziewiątym podczas starcia z Zagłębiem Lubin.